Prostujcie ścieżki Pana. Drodzy pielgrzymi, kapłani, bracia i siostry, panie i panowie. W naszej łagiewnickiej pielgrzymce uczestniczy dziś święty Jan Chrzciciel, adwentowy kaznodzieja. Nawołuje, abyśmy się przygotowali na przyjście Pana i Zbawiciela. Przyjechaliśmy do Łagiewnik, bo tu 17 sierpnia w roku 2002 przyjechał prorok przełomu tysiącleci Jan Paweł II, by daleko od rzeki Jordan oddać świat cały miłosierdziu zapowiedzianego Zbawiciela i powtórzyć wołanie Janowe: prostujcie ścieżki dla Pana. Janie Chrzcicielu, skąd się dowiedziałeś o tym, że Zbawiciel ma przyjść? Kto nauczył ciebie czekania na Zbawiciela? Nauczył mnie tego mój ojciec Zachariasz. On oczekiwał Mesjasza. Przy moim ojcu nauczyłem się wiary w Boga i w Jego obietnice. A ty, święty Janie Pawle II, gdzie poznałeś Jana Chrzciciela? Kto był twoim przewodnikiem na drogach wiary w Boże Miłosierdzie? Nauczył mnie tego mój ojciec, oficer Wojska Polskiego. Pracował na utrzymanie rodziny, modlił się ze mną, płakał ze mną nad grobem mojej mamy, nad grobem jedynego brata. Przy nim nauczyłem się wierzyć, kochać ludzi, kochać Boga, kochać Kościół i kochać Ojczyznę. Słuchajcie, ojcowie, to jest ojcowski obowiązek nauczyć dzieci rozumienia słów Jana Chrzciciela: prostujcie ścieżki dla Pana. Ojciec musi być nauczycielem wiary dla swoich dzieci, bo inni nauczyciele nie interesują się Zbawicielem. Oni są bardzo głośni. Nauczycielem jest telewizor. Tam nikt nie oczekuje Zbawiciela. Nauczycielem jest internet, przy którym ślęczy wielu ludzi godzinami. Tam też nie interesują się Mesjaszem. Jan mówi dziś do nas: przygotujcie drogę Panu, nawróćcie się, bo Pan przychodzi.
Jan Chrzciciel mówił do wszystkich, którzy przyszli nad Jordan. Do uczonych w piśmie, do prostych ludzi, do wojskowych. Dziś też przemawia do wszystkich, którzy gotowi są słuchać Bożego wezwania. Do ludzi żyjących na wioskach i w miastach, do profesorów, polityków, przemysłowców, bankowców, przedsiębiorców, do młodzieży i do stojących nad grobem emerytów, do kapłanów, biskupów i zakonników także. Co powiedziałby do przedsiębiorców, pracodawców, ludzi biznesu, o których istnieje powszechne przekonanie, że ta kategoria społeczna stanowi elitę społeczną? Jan Chrzciciel zwraca się nad Jordanem i nie patrzy na stan. Zwraca się do nas jako posłany przez Boga i ustami Kościoła nawołuje do nawrócenia. Święty Marek mówi, ciągnęła do niego cała judzka kraina, wyznając przy tym swoje grzechy. Słuchałem wołanie proroka przełomu tysiącleci Jana Pawła II. Przyjechał nad Wisłę, nauczał prawd wiary, 10 przykazań i prosił rodaków, abyśmy byli ludźmi sumienia. Człowiek sumienia wymaga od siebie, podnosi się ze swoich upadków, ciągle na nowo się nawraca. To słowa Jana Pawła II. Człowiekiem sumienia może być każdy, nawet obojętny, nawet niewierzący. Człowiek sumienia angażuje się w budowanie Królestwa Prawdy, Sprawiedliwości, Miłości i pokoju. To znów słowa Jana Pawła II. Angażuje się wpierw w swojej rodzinie. Rodzina jest darem dla każdego. Darem nieprzecenionym. Na temat rodziny nie potrafi mówić wychowanek domu dziecka. Imię ojca i matki nic dla niego nie znaczy. Zazdrości kolegom i koleżankom w szkole, że mają gdzie wrócić, że mają dom. On ma miejsce do spania, do nauki, ma wychowawcę, ma jedzenie, ale nie ma rodziny, nie ma domu. Człowiek sumienia to rozumie, chociaż błądzi, ale może się nawrócić. Przechodzimy obojętnie nad rozpadem rodziny, nad porzucaniem ojców, matek, dzieci, nad kulturalnym, dżentelmeńskim rozstaniem się. Dziewczynka na spacerze zwierza się koleżance w parku, że już nie mam dawnego tatusia. Moim obecnym tatusiem to jest ten pan, co tam z moją mamą stoi.
A sędziwa, pobożna babcia wzdycha: Boże, Boże, gdy wspomina, jak spod kul ratowała swoje dzieci, a potem czekała latami na ich ojca, bo więziły go władze PRL-owskie. Wrócił chory, ale wrócił. Ten świat się jej nie podoba. Człowiek sumienia ogląda nie tylko seriale, ale sięga do Ewangelii, a tam napisano, co Bóg złączył, człowiek niech nie rozłącza. Człowiek sumienia broni rodziny, walczy o rodzinę z szaleńczym wymysłem, z zabójczą dla rodziny ideologią gender. Ogromne lobby sekularyzacyjne zaatakowało instytucję rodziny przy pomocy polskich obywateli, przedstawicieli poszczególnych ministerstw. Za wielkie pieniądze realizowane są programy edukacyjne zmierzające do zakwestionowania odwiecznej prawdy o naturze mężczyzny i kobiety, o naturze małżeństwa. Gdzie zatem miłość jednocząca? Gdzie ofiara rodząca poświęcenie? Gdzie dom, w którym wspomina się przodków i przyjmuje się błądzących? Janie Pawle II, co powiesz dzisiejszym pielgrzymom? Bądźcie z ludźmi sumienia i brońcie daru rodziny. Musicie ją obronić. I własną rodzinę, i cudzą, i polską. Człowiek sumienia obejmuje wielką troską ojczyznę. Człowiek sumienia nie pozostaje na poziomie praw wegetatywnych czy ekonomicznych. Wspominam wypowiedź jednego z ministrów rządu, który powiedział, że w życiu kieruje się rachunkiem ekonomicznym. Biedni ludzie. Niech najlepszy ekonomista wyrazi w formie ekonomicznej uśmiech dziecka. Niech wyrazi modlitwę zmartwionej matki. A druga minister wyznała, że przekraczając progi ministerstwa zostawia na korytarzu swoje przekonania. A to już schizofrenia. Mądrość i bogactwo ojczyzny stanowią ludzie sumienia, którzy budują królestwo prawdy, miłości i pokoju. Powtarzam za Janem Pawłem II. Ludzie bez sumienia są autorami ogromnych afer. Jesteśmy świadkami. Minister spraw wewnętrznych mówi, że państwo polskie nie funkcjonuje. A to już jest straszne. A tymczasem kelner z podsłuchami zachwiał stabilnością kraju.
Ojczyzna pozostała na uboczu, bo mamy wybory. Jedne, czekają nas drugie, a potem trzecie. Jeśli braknie ludzi sumienia, jeśli organizować je będą brudne ręce, kto poda ojczyźnie rękę? Rosjanie po wojnie, pamiętam, mówili, że nie ten, kto rzuca kartkę, wygrywa, ale ten, co liczy. I on ma rację. Ojczyzna woła o ludzi sumienia. Demokracja bez ludzi sumienia doprowadzi do oligarchii, do totalitaryzmu, do okłamywania prostego człowieka. Ze smutkiem słuchałem, jak górnicy mówili ostatnio na Barbórkę, że rząd podpisał pakiet klimatyczny na następne lata i temu pakietowi podporządkował likwidację przemysłu węglowego. Spokojnie. A kiedyś zlikwidował przemysł stoczniowy na rozkaz Zachodu. Człowiek sumienia mówi prawdę, nie kłamie, nie buduje na podstępie. Zastanowiłem się nad ojczyzną w chwili, gdy ogłoszono, że prezydentem w Słupsku został pan Rozenek, publicznie zdeklarowany gej. Pomyślałem, przecież on w swoim mieszkaniu nie postawi kołyski z dzieckiem. Ludzie jemu podobni nie stworzą prawdziwego domu. Nie ustawią łóżeczka dla syna i córki. Ludzie LGBT podobnie. Ojczyzna bez rodzinnego domu zacznie umierać. Święty Janie Pawle II, byłem z Tobą w Wadowicach. Całe miasto wołało, kochamy Cię. Czułeś się jak w rodzinie. Niecałe 10 lat temu po Twojej śmierci Wadowice wybrały na burmistrza członka partii Palikota. Czy można tak łatwo zagłuszyć wołanie Jana Pawła II w Wadowicach? Można, kiedy zagubiło się głos sumienia. Drodzy moi, na nic zastanawiać się nad kapłaństwem, zakonem, stanem zakonnym, świeckim aktywizmem religijnym, sympozjami, pielgrzymkami, gdy odrzucimy wołanie Jana Chrzciciela. Przygotujcie drogę Pana, nawróćcie się, bo Pan przychodzi. Stańmy. Stańmy się ludźmi prawego sumienia. Amen.